Przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me. I nasza była do niej taka gorąca modlitwa. Dzieci sobie zdjęcia robiły z wizerunkiem świętej Tereski tam w oknie. I jak widziałem w internecie stronę parafii, to tak krótko do świętej Tereski się pomodliłem, że jak mamy dotrzeć, to niech ona się wszystkim zajmie. I opowiadamy w parafiach o tym, co się stało naszym udziałem, co rzeczywiście bardzo umocniło naszą wiarę, co zostawiło wielki ślad w życiu i było takim bardzo konkretnym działaniem Pana Boga. Zaczęło się od tego, że kiedy mieliśmy trudności małżeńskie, dzięki Bogu skoczyliśmy po pomoc do Pana Jezusa. I Pan Jezus czynił w naszym życiu wiele, od samego jakby zapukania. Przede wszystkim zaraz znaleźliśmy się we wspólnocie modlitewnej. I nie dość Pan Jezus nas z jakichś takich kłopotów małżeńskich, wewnętrznych jakby wyciągał, to od razu nas postawił do posługiwania. I myślę, że to też był jego sposób na to, żeby nas leczyć z egoizmu, z pychy. No i tak nas leczy cały czas. I jak to się stało? Ja trafiłem na mszę z modlitwą o uzdrowienie u jezuitów w Łodzi. No i zszokowany byłem, że Pan Jezus rzeczywiście żyje, jest pośród nas i to, co w Ewangeliach, to się dzieje. To Pan Jezus czyni teraz. I owszem, patrzyłem na ludzi, którzy tam składają świadectwa, bo Pan Jezus pomógł, bo uzdrowił, bo uleczył, bo wyciągnął z nałogu. Ludzie, którzy przynosili dokumentacje medyczne, ale i tak nie jakby w sercu cały czas ograniczałem Pana Jezusa. Na przykład zszokowany byłem, bo przyszła pani doktor, stwierdziła zgon dziecka w łonie mamy, a ona prowadziła ciążę.
Poprosiła wszystkich lekarzy z kliniki i spoza kliniki, wszyscy potwierdzili zgon i na poniedziałek była zaplanowana operacja usunięcia martwego dzieciątka, a ona w niedzielę przyjechała na taką mszę z modlitwą uzdrowienia z wiarą prosić o cud. I świecka osoba, która tam posługiwała, powiedziała, że modli się tutaj pani doktor za dzieciątko, które zmarło w łonie. Pan Jezus przychodzi do tego dzieciątka i przywraca życie. Wróciła do szpitala, przyłożyła stetoskop i usłyszała bijące serduszko. I miesiąc później przyjechała o tym zaświadczyć. Cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą. I już zaraz po przyjeździe działy się niesamowite rzeczy. Przyszła Agnieszka, jedna z tych osób, zapłakana, samotnie wychowująca dwójkę dzieci i mówi: dzisiaj się dowiedziałam, kończę życie. Okazało się, że była na cmentarzu, huknęła się w głowę w kamienny krzyż, zgryzła język, krwotok był taki, że wylądowała na pogotowiu, a na pogotowiu zobaczono, że na końcu języka jest guz. Jak przebadano w Poznaniu, w klinice, to Agnieszkę od razu zakwalifikowali do oddziału, w którym się już nie podejmuje leczenia, tylko do uśmierzenia bólu, do opieki paliatywnej. Zawiozłem z tych rekolekcji podręczniki Agnieszce do szpitala. Mówię: Aga, musisz to wszystko przeczytać. Dałem górkę książek. Agnieszka mówi: chyba zwariowałeś, mogę jedną przeczytać. Ja mówię: to przeczytaj tą jedną. Tam były te świadectwa z tych mszy z modlitwą uzdrowienia. Agnieszka przeczytała książkę, weszła na przepustkę i przyjechała do Mirska. Jak co tydzień spotkaliśmy się na modlitwie, położyliśmy ręce na Agnieszki ramionach i modliliśmy się każdy jak potrafił. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, była ta modlitwa charyzmatyczna też. I dla nas nieoczekiwane w jednym momencie wszyscy zaczęli dziękować za cud ocalenia Agnieszki. Nie wiedzieliśmy, co to znaczy, ale byliśmy pełni nadziei. Pożegnaliśmy się, Aga wróciła do szpitala, do Poznania i po jakimś czasie przyjechała do domu. Powiedziała, lekarze nie znaleźli ani jednej komórki rakowej. Nie dość guza, śladu nie było, ani jednej komórki chorej. Za to wszystko chwała Jezusowi. Po takich wydarzeniach, które byłem, widziałem, oglądałem i przeżywałem, sam poprosiłem o taki cud dla siebie. 36 lat chorowałem na astmę tak zaawansowaną, że nie mogłem podbiec do autobusu, bo jak tak zrobiłem, bo chciałem jednak zdążyć, to zwalało mnie z nóg. Skurcz był tak silny, że leżałem na chodniku i nikt mi nie pomagał, bo myślał, że to pijany, a nie astmatyk. 36 lat dusiłem się dzień i noc. Inhalator, taki berotek najmocniejszy, musiał leżeć przy łóżku w nocy, bo jakbym nie miał, to bym do kurtki już nie zdążył. Mama wiedziała, że jak zadzwonił domofon i w domofonie cisza, to musi lecieć z kluczykami na dół i jechać ze mną na pogotowie. I ja myślałem, że tak życie będzie wyglądało.
I po tych wszystkich rzeczach, któreśmy oglądaliśmy taką mszę z modlitwą uzdrowienie przez internet tam na Dolnym Śląsku. I ja już wtedy się gorąco modliłem, mówię: Jezu, proszę Cię o cud dla mnie, proszę Cię, zabierz to choróbsko. I znowu świecka osoba wypowiedziała słowa: Pan Jezus przychodzi teraz do mężczyzny w wieku około 40, który się modli w domu przed internetem z rodziną, z choroby, z astmy, na którą cierpiał przez całe swoje życie i o której myślał, że już nigdy nie będzie zdrowy. Wszystko, co powiedziała ta osoba, odpowiadała mojej osobie, mojej chorobie. Mówię: Weronika, to chodzi o mnie. Mnie Jezus dzisiaj uzdrawia. Ja jestem zdrowy. I tak jest 7 lat. 7 lat żyję zupełnie innym życiem. Biegam, pływam, coś, czego nie robiłem. Żyję normalnie w końcu. Od 5 lat mogę o tym opowiadać, bo 2 lata się jeszcze zastanawiałem, czy mam jechać podziękować. Jezus żyje, jest z nami. Kocha nas bardzo, chce naszego szczęścia tutaj i przez to szczęście tutaj jeszcze chce nas do nieba. Marysia urodziła się w uroczystość zwiastowania. O Matce Bożej też chcę jedno słowo tylko. Nie wiedziałem, że taka potęga jest modlitwy różańcowej. No ale to przecież Maryja stała obok. Dostałem silne pragnienie. Poród trwał, a ja nagle, że mam się modlić na różańcu. No i modliłem się cały czas, tyle godzin, ile to wszystko trwało. Okazało się, że Marysia wyjęta z łona mamy nie zaczepnia oddechu. Biegaliśmy pielęgniarki z Marysią na takim chodziku po tych korytarzach, a ja z różańcem za nimi. I już mi było wszystko jedno, jak widziałem, na głos się modliłem tam, czy ludzie patrzą, czy nie patrzą. Dobiegliśmy w końcu do takiej salki, gdzie była tylko pielęgniarka, a Marysia w takim inkubatorze. Sina była tak, że miała czarne pięty z braku tlenu. Ja do tej szybki tam w inkubatorze się przychylałem, mówię: Marysi, jaka jest piękna, jak ją bardzo kocham, jaki jestem z niej dumny. Na chwilę się tylko tak jakby wsłuchiwała, no ale krztusiła się dalej. I w końcu mówię: Maryjo, jesteś tutaj z nami, proszę cię, weź Marysię na ręce. Ja nie mogę jej nawet dotknąć, ale ty możesz ją wziąć na ręce. I w tym momencie ze mną coś się stało. Ja wyprostowałem ręce nad inkubatorem, mówię: w imię Jezusa Chrystusa, dziewczynko, mówię ci, oddychaj. No i w tym momencie Marysia zaczęła oddychać. Pięty zrobiły się różowe. Pani pielęgniarka popatrzyła, mówi: to już? Mówi: to ja zaniosę mamie. A ja wiedziałem, że była na rękach u tej najukochańszej mamy.
Wielokrotnie Maryja pokazała, że jest blisko. Nieraz żeśmy przeżyli coś takiego, że w domu kłóciliśmy się nagle z niczego, z jakiejś błahostki. Niesamowita awantura. Ja mówię: Weronika, już czas. Odpaliliśmy telewizor, adorację przez internet. Klękaliśmy wszyscy całą rodziną. Mówiliśmy dziesiątkę, rozmawialiśmy dalej. Mówiliśmy dziesiątkę następną, rozmawialiśmy dalej. Po jednej części różańca nie było między nami żadnego sporu. Wszystko było wyjaśnione, wygaszone. Maryja też jest z nami nieustannie, prowadzi nas do Boga. I to jest to nasze przeżycia, którymi chcemy się dzielić. Na pewno, cośmy zobaczyli z daleka, z perspektywy lat, to uzdrowienie moje doświadczyłem po nieustającej modlitwie przebaczenia. Myślałem, że już wszystkim przebaczyłem, a Pan Bóg pokazywał na modlitwie wydarzenie z życia i konkretne osoby, którym jestem winien przebaczenia. I dopiero jak te modlitwy wszystkie przeszedłem, dopiero ja z wiarą i jakąś ufnością prosiłem o cud dla siebie. Chciałem do takiej modlitwy przebaczenia w imię Jezusa zachęcić, żebyśmy krótko powiedzieli przebaczam, żeby pomyśleć o osobie, której winniśmy przebaczenie, cokolwiek nam zrobiła. Bo to uwolnienie dotyczy naszego serca. A na pewno chcę zachęcić, żebyśmy wybaczyli tym, którzy nas zaniepokoili przez te wszystkie wydarzenia tutaj burzliwe. Ja powtórzę, pomódlmy się razem. W imię Jezusa Chrystusa, powtórzmy, w imię Jezusa Chrystusa wybaczamy wszystkim ludziom, którzy atakowali Polskę, którzy wprowadzili niepokój, zalęknienie.
Którzy wprowadzili zalęknienie.
I wyrzeknijmy się tego lęku. W imię Jezusa Chrystusa
W imię Jezusa Chrystusa
wyrzekamy się lęku o nasze życie, zdrowie, o życie naszych bliskich, o pokój w naszym kraju.
życie, o pokój w naszym kraju.
W imię Jezusa Chrystusa
W imię Jezusa Chrystusa
wyrzekamy się wszystkich złych duchów,
wyrzekamy się wszystkich
które przylgnęły, kiedy działy się te wszystkie wydarzenia niepokojące.
które przyglądały się, kiedy działy się te wszystkie rzeczy.
W imię Jezusa Chrystusa
W imię Jezusa Chrystusa
rozkazujemy wszystkim złym duchom,
rozkazujemy wszystkim złym duchom,
których się wyrzekliśmy,
których się wyrzekliśmy,
aby stąd na zawsze odeszły
aby stąd na zawsze odeszli
i nigdy więcej do nas nie wracały.
i nigdy więcej do nas nie
Boże Ojcze, prosimy Cię, abyś napełnił wszystkie serca i puste miejsca, wszystkie wypełnił Twoją miłością, abyśmy kochali bliźnich. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wiedzieliśmy, że jest mało przestrzeni. Mamy kilka książek Rozpal wiarę, a będą działy się cuda. Myślę, że ważna lektura, żeby później z wiarą prosić o cuda w naszym życiu albo komuś podrzucić ewangelizacyjną. Chwała Panu Jezusowi.
Cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce, przecież wiesz, Tyś miłością mą.